W ferworze Grand Prix Holandii w Zandvoort wybuchła kontrowersja, która poruszyła padok, kibiców i komentatorów. Czy Isack Hadjar, młody talent z Racing Bulls, miał swobodę atakowania Maxa Verstappena, gwiazdy Red Bulla, podczas gdy obaj rywalizowali ramię w ramię o miejsca na podium? Podejrzewano, że mogło dojść do jakiegoś zakulisowego układu między dwoma zespołami. W końcu należą do tej samej grupy. Oficjalna odpowiedź była jednak ostra, bezpośrednia i zaskakująca. Nie było nakazu utrzymywania pozycji, a Hadjar rzeczywiście mógł zaatakować czterokrotnego mistrza świata. Scena, która postawiła pytanie, miała miejsce na ostatnich okrążeniach wyścigu. Hadjar, który dopiero debiutował w Formule jeden i startował obok Verstappena z drugiego rzędu, przez większość wyścigu utrzymywał się blisko Holendra. Młody Francuz wydawał się gotowy zaryzykować wszystko, by zdobyć miejsce na podium, gdy wycofanie się Lando Norrisa otworzyło przed nim jeszcze większą szansę. Nagle walka, która liczyła się tylko w pierwszej piątce, przerodziła się w zaciętą walkę o drugie miejsce, w której Verstappen i Hadjar toczyli zacięty bój. Debiutant nawet popisał się swoim bolidem, próbując wyprzedzić, ale Verstappen zareagował stanowczo, kontrolując opony i tempo, aby utrzymać pozycję. Niektórzy uznali to zachowanie za przesadnie wyuczone, jakby kierowca zespołu satelickiego nie miał prawa atakować lidera głównego zespołu. Jednak Peter Bayer, prezes Racing Bulls, stanowczo temu zaprzeczył. W wywiadzie dla austriackiej stacji O R F był stanowczy. Nie, absolutnie nie. Wręcz przeciwnie, jako mniejszy zespół jesteśmy tu po to, aby wywierać presję na duże zespoły. Gdyby Isack miał wystarczająco dużo tempa, zaatakowałby bez wahania. Słowa Bayera ujawniają dwie rzeczy. Po pierwsze, Racing Bulls nie chce być postrzegany jedynie jako dziedzic Red Bulla. Po drugie, Hadjar pokazał wystarczającą prędkość, by zmusić Verstappena do szybszego przyspieszenia, niż by sobie tego życzył. Dwudziestoletni Francuz nie popełnił żadnego błędu i postawił mistrza w niewygodnej sytuacji, co jest rzadkością w Zandvoort, gdzie Verstappen zazwyczaj dominuje. Walka, nawet bez zmian pozycji, była prawdziwa i zacięta. Helmut Marko, konsultant Red Bulla i jedna z najbardziej wpływowych postaci w grupie, również potwierdził oficjalną wersję wydarzeń. Powiedział, że nawet nie rozważał możliwości ustalenia kolejności zespołów i jasno dał do zrozumienia, że Red Bull nie będzie interweniował, o ile sytuacja będzie sprawiedliwa i bezkolizyjna. Innymi słowy, jeśli Hadjarowi uda się dokonać manewru dzięki swoim zasługom, Verstappen będzie musiał go zaakceptować. Laurent Mekies, szef zespołu, był jeszcze bardziej stanowczy. Gdyby nie mógł wyprzedzić, byłoby to nielegalne. Ma pełne pozwolenie na start. Pamiętajmy tylko, że w ostatnim wyścigu w Budapeszcie finiszowaliśmy za Racing Bulls. To oświadczenie ma charakter strategiczny, ponieważ pokazuje, że Red Bullowi zależy na rozwianiu wszelkich podejrzeń o ustawianie meczów. W przeszłości kategoria ta mierzyła się z trudnymi sytuacjami, gdy rażące polecenia zespołowe wywoływały publiczne oburzenie, a nawet kompromitację kierowców. Najbardziej pamiętnym przypadkiem jest słynny incydent z dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy to Felipe Massa został zmuszony do ustąpienia miejsca Alonso. Od tego czasu Formuła jeden stara się znaleźć równowagę między swobodą rywalizacji a zarządzaniem strategicznym. W tym konkretnym przypadku oficjalnym stanowiskiem była pełna swoboda.
Podium Hadjara, szóste w historii Racing Bulls, zyskuje jeszcze większe znaczenie, gdy przeanalizujemy kulisy weekendu. Zespół napotkał poważne problemy podczas piątkowych treningów. Najpierw musieli wymienić silnik Francuza między F P jeden a F P dwa z powodu awarii czujników. Następnie na pierwszym okrążeniu F P dwa Hadjar został zmuszony do zatrzymania samochodu na torze z powodu anomalii w układzie akumulatorów. To oznaczało dodatkową pracę dla mechaników, którzy spędzili całą noc na regulacji samochodu, a nawet złamali godzinę policyjną F I A, aby upewnić się, że będzie gotowy na sobotę. Przezwyciężenie tej sytuacji i doprowadzenie samochodu na podium było nie lada wyczynem. Bayer podkreślił zbiorowy wysiłek. To niesamowite uczucie, zwłaszcza widok Isacka na podium obok Maxa. To było niesamowicie ekscytujące, ponieważ w piątek mieliśmy mnóstwo problemów. Zespół pracował całą noc, odbudował samochód i ostatecznie wszystko się udało. Właściwa strategia, dobre starty i brak błędów kierowcy. To była perfekcyjna robota. Ta narracja pech w piątek, chwała w niedzielę wzmacnia wizerunek Hadjara jako jednego z obiecujących zawodników na starcie. Francuz wykazał się opanowaniem, umiejętnościami i przede wszystkim odwagą, stając na równi z czterokrotnym mistrzem świata. Jeśli nie udało mu się wyprzedzić, to dlatego, że Verstappen wciąż ma doświadczenie i szybkość, by reagować pod presją. Przesłanie było jednak jasne. Hadjar nie da się zastraszyć nawet największemu nazwisku w stawce. W padoku występ wywołał debatę. Niektórzy analitycy postrzegali wyścig jako dowód na to, że przyszłość Red Bulla może być w dobrych rękach. Inni woleli podkreślić postawę zespołu, dając Racing Bulls swobodę ataku, co nie było tak oczywiste w poprzednich sezonach. Faktem jest, że obecność Hadjara na podium nie była prezentem politycznym, ale wynikiem czystej formy, czymś, co wzmacnia ducha rywalizacji, którego oczekują kibice. Jeśli występ Isacka Hadjara w Zandvoort posłużył do potwierdzenia jego pozycji w Formule jeden, to jednocześnie wywołał szerszą debatę. Jaka jest w końcu rola Racing Bulls w ekosystemie Red Bulla? Przez lata zespół z Faenzy, dawniej Toro Rosso, potem Alfa Tauri, a teraz Racing Bulls, był postrzegany jako kuźnia talentów, laboratorium do szlifowania obiecujących młodych kierowców. Jednak wyścig w Holandii pokazał coś więcej. Potencjał zespołu, by stać się na tyle konkurencyjnym, by zagrozić głównemu zespołowi w określonych sytuacjach. Ten scenariusz rodzi pytania o to, jak Red Bull poradzi sobie z potencjalnymi konfliktami. Kiedy zespół satelicki zaczyna regularnie walczyć o podium, ryzyko wewnętrznych tarć wzrasta. Kierownictwo stara się to zminimalizować, a Mekies, Bayer i Marko potwierdzają, że Hadjar ma swobodę atakowania Verstappena. Jednak praktyczna rzeczywistość długiego sezonu może ujawnić inne napięcia. W końcu, jeśli zespół Racing Bulls pokona Red Bulla na torze, co to będzie oznaczać dla hierarchii grupy? Hadjar ze swojej strony wydaje się nie przejmować wewnętrznymi rozgrywkami politycznymi. Jego przemówienie po wyścigu koncentrowało się na osiągach. Dwudziestoletni Francuz podkreślił rosnące zaufanie do samochodu, wsparcie, jakie otrzymał od zespołu, oraz dreszczyk emocji związany z dzieleniem podium z Verstappenem przed holenderskimi kibicami. Dla niego był to kolejny krok w kierunku ugruntowania swojej pozycji jako ważnego gracza na przyszłość Formuły jeden.
A ta przyszłość może być bliższa, niż wielu się spodziewa. Niektórzy dostrzegają w wynikach debiutanta oznaki, że może on nawet powalczyć o miejsce w głównym zespole w perspektywie średnioterminowej, co nieuchronnie niepokoi innych kierowców w programie Red Bulla. Jednocześnie odcinek ujawnił ważny szczegół techniczny. Verstappen, nawet pod presją, po prostu kontrolował grę. Holender miał mnóstwo tempa, oszczędzał opony i przyspieszał, gdy Hadjar się zbliżał. Ta różnica w doświadczeniu była kluczowa dla utrzymania pozycji, ale to właśnie fakt, że debiutant zmusił mistrza do wykorzystania swoich zasobów, zwiększył wagę występu. Hadjar nie był aktorem drugoplanowym, zmusił Verstappena do prawdziwego ścigania. W najbardziej trzeźwej analizie starcie w Zandvoort wzmacnia dwie narracje. Po pierwsze, że Red Bull nadal ma absolutną kontrolę nad swoimi zasobami, chroniąc Verstappena przed niepotrzebnym ryzykiem. Po drugie, że Racing Bulls zaczyna pozycjonować się jako coś więcej niż zespół wsparcia. To delikatna równowaga. Umożliwienie Hadjarowi ataku świadczy o transparentności i utrzymuje wiarygodność programu, ale jednocześnie naraża Red Bulla na sytuację, która może wywołać przyszłe wątpliwości, jeśli wyniki zostaną podzielone między oba zespoły. Ze strategicznego punktu widzenia podium Racing Bulls ma jeszcze jeden istotny wpływ. Pokazuje, że nowe pokolenie kierowców jest nie tylko gotowe do rywalizacji, ale także do kwestionowania status quo. Hadjar symbolizuje to nowe pokolenie talentów, które nie chce zaakceptować drugoplanowej roli. W wieku dwudziestu lat stanie na podium w tak wymagającym wyścigu jak Zandvoort, mierząc się z presją lokalnych kibiców i mierząc się z największym idolem kraju. To mocna wizytówka. Peter Bayer nazwał wynik osiągnięty po weekendzie pełnym problemów technicznych szczęściem odważnych. Ale to coś więcej niż szczęście. To dowód na to, że dobrze wykonana praca za kulisami może przekształcić kryzysy w szansę. Zespół pracował bez wytchnienia, odbudował samochód i stworzył Hadjarowi warunki do rywalizacji. A kierowca spisał się bez zarzutu. To właśnie ta kombinacja sprawia, że Formuła jeden jest tak nieprzewidywalna. Gdy wszystko zdaje się sprzysięgać przeciwko nim, pojawia się szansa na historyczny wynik. Dla Verstappena ten odcinek był również ważny. Holender wyszedł z niego silniejszy, pokazując, że nawet w dniu większego wysiłku potrafi utrzymać kontrolę nad torem. To cecha ugruntowanego mistrza. Reagowanie na presję bez wahania. Jednak sama obecność Hadjara w lusterku wstecznym stanowi ostrzeżenie. Jeśli nie udało mu się wyprzedzić dzisiaj, jutro może być inaczej, zwłaszcza na torach oferujących więcej okazji do ataku. Z punktu widzenia widowiska, bitwa spełniła swoje zadanie. Przykuła uwagę kibiców do ekranu i na nowo rozpaliła debatę na temat poleceń zespołowych, wewnętrznej konkurencyjności i przyszłości stawki. Formuła jeden potrzebuje takiej narracji, aby pozostać popularna, a pojedynek Verstappena z Hadjarem był idealnym paliwem do tego. Fakt, że Racing Bulls otrzymał publiczne poparcie dla swojego ataku, pokazuje, że kategoria, przynajmniej w tym odcinku, starała się zachować autentyczność rywalizacji.
Pozostaje pytanie, jak sytuacja będzie się rozwijać w kolejnych wyścigach. Jeśli Hadjar utrzyma to tempo, to, co obecnie wydaje się wyjątkiem, może stać się rutyną. W tym momencie Red Bull będzie musiał zdecydować, utrzymać młodego Francuza pod kontrolą, czy pozwolić mu napisać własną historię, nawet jeśli oznacza to wyzwanie dla Verstappena na torze. Lekcja z Zandvoort jest oczywista. Nowe pokolenie nie będzie czekać na swoją kolej. Hadjar wszedł do gry gotowy na stawienie czoła gigantom i pokazał, że jest gotowy znaleźć się w centrum uwagi. Dla Red Bulla to zarówno problem, jak i szansa. Dla kibiców to właśnie to, co czyni Formułę jeden nieprzewidywalną i nieodpartą.